A teraz będziemy sobie rozkładać na czynniki trochę trudniejsze wyrażenia. Rozłóż na czynniki x do czwartej plus 4. I na pierwszy rzut oka nie da się tego rozłożyć na czynniki, ponieważ gdybyśmy mieli na przykład x do czwartej minus 4, moglibyśmy to zapisać jako x do kwadratu minus 2 do kwadratu i wtedy moglibyśmy wykorzystać wzór na różnicę kwadratów. Natomiast jeżeli jest to plus... I tutaj trzeba zastosować taki mały bajer. Zrobimy to tak. Co musimy tutaj dopisać, żeby móc sobie wykorzystać wzór na a kwadrat plus 2ab plus b kwadrat. A plus b do kwadratu. Musielibyśmy dopisać, jeżeli to jest nasza a do kwadratu, to naszym a byłoby x do kwadratu, a naszym b byłoby 2, czyli 4x kwadrat byłoby naszym 2ab. Ale skoro pożyczyliśmy sobie te 4x do kwadratu, to musimy je oddać. I w tym momencie to wyrażenie jest równe dokładnie tyle samo co to, tak? Bo dodaliśmy sobie ten element, ale go sobie odjęliśmy. I teraz ten fragment możemy sobie zwinąć. X do kwadratu plus 2 kwadrat minus i zapiszmy to jako kwadrat jakiegoś wyrażenia. 2x do kwadratu, zgadza się? I teraz, ponieważ skorzystaliśmy z tego triku, to mamy wyrażenie postaci a do kwadratu minus b do kwadratu. Coś do kwadratu minus coś do kwadratu. A wzór na a do kwadratu minus b do kwadratu to jest a minus b, a plus b. Spróbujmy. A minus b, a plus b. Naszym a jest to, a naszym b jest to, czyli x kwadrat plus 2 minus 2x, tak? Razy a plus b, czyli x kwadrat plus 2 plus 2x. To jest a minus b, to jest a plus b. I to tyle. Rozłożyliśmy na pozór nierozkładalne wyrażenie na czynniki, stosując ten mały trik. Teraz kolejny przykład, gdzie zastosujemy bardzo podobny trik. To wyrażenie ma 4 elementy, więc gdybyśmy chcieli zastosować tutaj jakiś wzór skróconego mnożenia, byłoby naprawdę ciężko. Także zamieńmy na razie to, co możemy. Rzuca się w oczy... A, przepraszam, tutaj oryginalnie powinien być kwadrat. Zastosujmy tutaj wzór skróconego mnożenia. X minus y do kwadratu to będzie to, tak? Minus 4.
X minus y do kwadratu minus 2 do kwadratu. I znowu zastosujemy ten trik, czyli mamy wyrażenie w postaci a kwadrat minus b kwadrat i to zapiszemy jako a minus b, a plus b. Czyli a minus b, a minus b razy a plus b, tak? Czyli to jest nasze a, to jest nasze b, to jest nasze a, to jest nasze b. Mamy a do kwadratu minus b do kwadratu, czyli a minus b, a plus b. I to tyle.